Jak po tym filmie się nie nauczysz, to już nic ci nie pomoże. Stop, masz chwilę, żeby zapisać filmik, bo potem o nim zapomnisz. Tepaj turn, bo pytaliście o szczegółowy tutorial. Macie, ziomeczki, trzy kroki i teraz słuchajcie uważnie. Pierwszy to przesunięcie piłki, czyli szuracie piłką po ziemi. To takie wstępne oszukanie obrońcy. Drugie to przyciągnięcie piłki do siebie korkami i powtórzenie punktu pierwszego, ale podeszwą. I teraz, ziomeczki, jak już przeciwnik idzie w wasze lewo, to mocno cofacie piłkę razem z obrotem i ładujecie na bramkę oczywiście. Backroll, bo normalnie to robisz takiego step over, a tutaj korkami przesuwasz piłkę w bok i robisz krok do przodu.
A
Teraz piłka przechodzi przez furtkę i zamiast pozwolić jej przejść, z tyłu łapiesz piłkę prawą nogą. Uwaga, znowu nie korkami, a podbiciem, bo jak już to zrobisz, musisz cofnąć piłkę do punktu wyjścia. I teraz możesz sobie piętką ją dobić, żeby zrobić przyspieszenie. Stop and go. To tak naprawdę dwa kroki, ziomeczki. Zatrzymanie piłki i kopnięcie drugą nogą. Ale teraz ważne, żeby nie stawać na tej piłce, a w locie po prostu ją zatrzymać. Bo jak staniesz, to się wywalisz. Drugiej nogi nie zatrzymuj, tylko ciągnij wzdłuż ziemi, żeby wewnętrzną częścią stopy uderzyć piłkę. Możesz to zrobić z rozpędu i masz gotowy zwód.